Cześć, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, <laughs> spadło sporo śniegu przez dzisiejszą noc. Dosłownie wszędzie tutaj, patrzcie, ja jestem tutaj, o tam wyżej jest dom, nie? To o tu <laughs> już wszystko było biało, nic nie było widać. A jakby widzicie, tutaj jest górka, nie? I tam o dalej jest cała wieś, całą wieś widać. I wszystko było białe, nic nie było widać. No to tak było przez ostatnie kilka dni, co to wiało, tak? Ale no, nie było aż tak dużo śniegu zawsze, nie? Ale było, było cztery stopnie, sypał śnieg, nagle się zrobiło minus zero, minus, znaczy wiecie, minus zero coś tam, nie? Minus zero, jedna dziesiąta, czy coś takiego było, pamiętam. A już rano, rano jak wstałem, to było na minusie, ale wyszło to słońce, to już było chyba trzy stopnie na plusie. Patrzcie, coś tu, takie wilcze jagody te rosną, to trujące jest. Ta choinka, już wam ją kiedyś pokazywałem. Ona tu już leży, tak o, od jakichś wiatrów. Trochę czasu, tu widać, że to się jakieś zwierzę żarło. Patrzcie, wygląda jakby było podpalone, to jest wyżarte. Ale ona rośnie dalej, żyje. Wow. A tu na przykład taka nie żyje, patrzcie. Obschnięta, oj, oj, nie wejdę, tu gęsto. Pokażę wam, ile jest śniegu. Tutaj to jest, o, liście są, to nie jest wiele. Ale nawet jest dość sporo. Na sankach tutaj super było, przecież o tutaj zawsze, wiecie, na sankach się zjeżdżało. Jeszcze my tu mamy takie sanki, wiecie, to jest kierownica i takie jak narty, połączone dwie narty, nie? I z przodu jedna do kierowania. To tutaj nieźle się na takich jeździ. Tylko musi być dobry śnieg taki. No taki teraz jest super, bo ja chodzę i on się załamuje normalnie, jakby był. W lód aż idzie ten śnieg, dlatego że strasznie jest, a to na plusie kilka stopni, a to na minusie i tak, wiecie, zamarza on. Tu gdzie teraz chodzę, to dosłownie jest lód pod spodem. O, patrzcie. Jakieś bażanty. I tu patrzcie, jakie ogromne psy. Takie wielkie gdzieś tu biegają po nocy. Przyszedłem tutaj. A to nie wiem, to, czy to nie jest pleśń. Czy się nie psuje deska. No niby. Są ten, one były, widzicie, lakierowane. I to nawet kilka razy, ale... No nie wiem, tutaj nie, ale w tamtym miejscu tak. O, takie zielone. Hmm. Oglądałem sobie swój film, to zauważyłem, że ja tak pokazuję palcem jednym, dziwnie wygląda. Dobra, kury, wchodźcie.
Jeśli chodzi o te Minecrafty, to szczerze, nie wiem, chyba to nie wypali. Nie spodziewałem się, że będę miał za słaby komputer do tego. Bo naprawdę on wcale nie ma takich złych tych podzespołów. Powinno śmigać bez problemu. Jeśli ktoś się zna na O B S albo ma jakiś pomysł, no w ogóle zna na nagrywaniu, bo mi wystarczy sam ekran nagrać, po prostu potrzebuję nagrywania ekranu dobrego. To możecie pisać do mnie. Ja potrzebuję porady. No nie wiem, nie mam pomysłu. Dzisiaj znowu wam nagrałem przez chwilę, na, tam na lekcji coś tam robiłem. E, <laughs> dosłownie, nie wiem, dziesięć minut, dwanaście minut, o, nagrałem dwanaście minut. Sobie ten poklikałem, żeby wam pokazać co i jak. I tylko nagrałem tak, że nagrałem, wiecie, samą gierkę i dogram dźwięk w montowaniu, ale nie wiem, czy to ma sens, bo pewnie się będzie zacinać. O, ale może to też będzie miało większy sens, bo jak się będzie zacinało, to może będę widział, kiedy jest zacięty i będzie bardziej dopasowany. Tu jakiś plastik jest. Wyrzucam. Hej, to jest podróżniczka. Boi się, ale w kurniku idzie się ją złapać. Idzie ją złapać. Puszek tutaj. Puszek, gdzie uciekasz? Patrzcie, jak one tu rozkopują. Ja im tu piachu przyniosę na wiosnę. Ale śmiesznie, o, patrzcie, patrzcie, on tak jedno, oto jedno skrzydło, lewe. Tak w dół bierze, kurczę. Co? Ha, gdzie uciekasz? O, jak tu narozsypywał dziad. Nie ma jajek tej kurki. Dobra. To znowu zamarzła, już było rozpuszczone. Muszę zabrać jajka od tych dziad, dziadów. Słabo trochę jedna mogłaby siedzieć, by mi wystarczyło. Dobra, uciekać. Gdzie tu się jeszcze te dwie kręcą? Stefanek i ta biała. Na białej nie mam jeszcze imienia. I dla tych nie, te, też nie mam. O. To jest nowe. Dokładnie, nowiutkie, świeżutkie jajko to. Oj, zbiję, ale to też jest nowe. No, one są takie niewielkie. Nie wiem, co to, co może znosić te jajko. Nie mam pomysłu. O, i tu dwa. Skąd? A, a wczoraj, nie no, wczoraj? Chyba wczoraj nie zabrałem, bo ja wróciłem późno z miasta, tylko ja zamknąłem. Tylko. Dobra, ty wracaj do gniazda. No wracaj. Aj ty, no właśnie. Dobra. Cztery jajka. O, patrzcie. Ta czarna pod siebie zabiera, ta taka niebieska. Nie no, ale prawdziwie niebieska to jest o ta. I patrzcie, jej nowiutkie piórka. Ale masz tu fajne. Odrósł jej cały kuperek. Ona siedzi większość czas, czasu na grzędzie. Bo ona jest niegłupia i ona nie chce tych kogutów, żeby ją deptały. A jak się patrzy, zazdrośnica. Co? Nie mam dla ciebie imienia. Przecież może ona się jakoś... Czekajcie, ona się chyba Ćwirek nazywała. Wydaje mi się, że ta się Ćwirek nazywała. O ta. Jak była malutka, bo to była moja pierwszy pisklaczek, mój pierwszy. Patrzcie, patrzcie. Hej.
Dobra. Zaglądniemy tu po jajka. Hej, hej, o, się boisz. Co to jest? Tam takie ciemne jakieś. Nafajdała czy co? Tak, trzeba wyciągnąć. Słomę, dobra. Widzicie, słoma to jest, na przykład jeśli chodzi o gniazda, dobra sprawa, bo można sobie tak <laughs> wyjąć odchody. Ej, jedno jajko, coś słabo, pewnie rano były. O, ale wleciała. Dobra, sprzątnąć będzie się przy-, by się przydało. Co zrobię teraz w weekend? No, teraz w weekend. Ale sprzątnę tutaj, bo gniazda są czyste. To wyłożę. I tutaj dam słomę, ale dam mniej po prostu niż zazwyczaj, tak żeby tylko miały wyłożone, nie tak grubiej. I przed feriami po prostu jeszcze wszystko wyłożę. Znaczy wyciągnę. No i dobra, muszę napełnić dwa karmidła. Dobra, mam taką mieszankę, patrzcie. Sporo kukurydzy, ale nie, ja dałem tutaj tylko dwie te. Dwie miarki. <laughs> Te takie. Zielone te łopatki, widzieliście ją. No i dobra, dla silek otworzę. Nie. Do pełna mają ładnie. Było nawet ponad brzegi, ale się zsypało na dół. I ta resztka tutaj sypie, ale jeszcze muszę dorobić. Dobra, mam takie coś i patrzcie. To zboże, które tutaj jest, o. Widzicie, ono jest takie podłużne i w ogóle jakieś leciutkie, takie mierne, dziwne. I się pruszy, tak? A pszenica, patrzcie, jest taka. Nie wiem, możecie mi dać znać, co to jest. To jest chyba pszenżyto w takim razie. Ale nie wiem. Nic mi tata nie mówił, że pszenżyto jest kupione. Ale w każdym razie było w innym worku, także może. Jak wiecie, to dawajcie znać, ale myślę, że pszenżyto, chociaż kiedyś miałem pszenżyto na początku, na samym początku miałem pszenżyto. Ale było ładniejsze. Przynajmniej tak, nie no, tak mi się zdaje, ale to jest jakieś takie, widzicie, ono takie jest w takim, pokr-, takim, no takim pyle, nie? Widać, że chcą jeść. Dobra, o, weźmiemy, zrobimy ten. I cyk, wstawię w miniaturki. Czekajcie, zaraz wam dokończę. Muszę sobie kawałek tego sznurka do tego, ale no sznurka, to one będą ciągnąć za ten sznurek. To się tak niewygodnie trzyma, mi zimno w ręce. I tak łapać za to coś małe, o tak, to tak niefajne. Znaczy mogę, ale palce mnie bolą. Dobra, Stefanek je, Benia. Ty ćwirek jesteś? Na pewno ćwirek się nazywał Pisklaczek, taki jeden. Yy, sprzed wakacji o tej. Ale jej te wszystkie pisklaki padły na jakieś coś. Znaczy na jakieś coś, no po, po prostu nagle popadały. Bez żadnych objawów. Zaczęły po kolei padać.
Zakładam, że kokcydioza po prostu. Wow, się stuknąłem, chciałem wam włączyć. Yy, teraz chciałem wam jeszcze dopowiedzieć o tych miniaturkach. Właśnie zacząłem robić miniaturki znowu. No takie, takie na szybko, w miarę fajne. Możecie też znać, czy mogą być. Czy one się próbowały deptać? Nie wiem. Te koguty. Możecie dać znać, co sądzicie o takich miniaturkach. Czy, czy fajne są takie, czy lepiej zwykłe zdjęcia? Mi się wydaje, że takie. I powiem wam, muszę się pochwalić, że dzisiaj patrzę w statystyki tego dzisiejszego filmu, a tu mamy dwadzieścia procent osób, które po zobaczeniu miniaturki kliknęły film. To jest współczynnik klikalności miniatur. Z reguły on jest na poziomie, jeśli jest na poziomie dziesięć procent, to jest sukces. A u mnie jest na poziomie dwudziestu procent, to super. Na przykład ja mam tak, że mam po, na filmach po kilka tysięcy wyświetleń, wiecie, wyświetleń takie, że wyświetleń, że przewijacie sobie kartę na YouTubie. Jest wyświetleń, ale na samym filmie co? sto jest wyświetleń, jakieś średnie, jak jest taki zwykły film, wiecie, to sto, czasem tam jakieś dwieście, trzysta, czterysta, nie? No tam jakieś filmy o inkubacji, to one mają nawet po kilka tysięcy, także bardzo fajnie. I dzisiaj miałem taki plan, żeby w trakcie lekcji chciałem tutaj tego śniegu trochę na ten nałapać. Co Bella? Ale muszę jeszcze trochę, chyba jeszcze poczekam, bo on jest strasznie zmrożony. Ja chcę, żeby on był... Chodź, patrzcie, ja mogę tak sobie ściągać bez problemu, ale tutaj jest to zamrożone dziadostwo. Będzie słabo. Jutro, no mam nadzieję, że już trochę będzie odpuszczał ten mróz. Jak on się będzie topił, to będę tutaj wrzucał sobie do tej, do szklarni. Zresztą jutro jest piątek, ja na przykład mam dwie godziny W F u. Na nim, na nim nic nie robimy, także będzie, będzie sporo czasu. Patrzcie, jak śnieg spada. Nie dos-, znaczy doskoczyć tam doskoczę chyba, nie? Ale z telefonem to ja się obawiam, jeszcze zdjąłem etui. Chociaż, no patrzcie, ja prawie ręką dotykam dach stodoły. Dobra, podskoczę. Zasłaniam wam. Co ja mam takie brudne palce? Od tego karmidła. Dobra. Wezmę tam to wielkie. Niech spada. O Jezu. Za, za ten. Załapałem to. Patrzcie, co w tej wannie. Ona była otwarta na ten. Na zimę, żeby <laughs> tam się nic jej nie ten. Nie zbierało, żeby nie pękła. I się zbiera. Tu jest ta wanna. Dobra, wolę jej nie kopać, bo jak pęknie, to będzie szkoda. Ta beczka. U, takie coś jest zrobione, ja się nie znam na tych szlafach. Bo tu wiecie, mam ten ten, ale to wszystko tata robi. Ja to się akurat nie znam.
Wiem tylko, jak się to włącza. Ale jako że jest rozkręcone, no to nie włączę. Muszę poszukać, ale wydaje mi się, do piwnicy wyniosłem, bo mam tam wszystkie rozsadowe rzeczy. Te paletki sobie nowe kupiłem z podstawkami. Muszę ich poszukać. Dobra, jak już nagrywam i tak myślę, to po pierwsze miałem po- pozdrowić osoby, które komentowały. Jedna osoba nawet chciała. Pozdrawiam Jadwigę. No i ogólnie pozdrawiam wszystkich, którzy komentują. Na przykład bardzo kojarzę panią Katarzyną. E, no są różni jacyś hodowcy królików i tak dalej, takie macie nazwy. Jest chyba Kuba, hodowca. Także bardzo was pozdrawiam. <laughs> Przypomniało mi się, ale chciałem was spytać o, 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 o to, jakie macie, jak, jeśli ktoś nagrywa, to jak, jak wymyślacie tytuły. Bo szczerze to moje są tytuły beznadziejne i w ogóle nie zachęcają, to ja dobrze o tym wiem, ale nie mam pomysłu, naprawdę nie wiem. Czasami okej, coś tam się zdarzy, no bo coś z tym lisem, nie? Bo to takie coś, to takie coś zachęca, nie? Ja sam bym był ciekawy zobaczyć, co tam się dzieje i tak dalej, nie? A, a czemu są pigwy niezebrane? Patrzcie, ja nawet pigwy nie zebrałem w tym roku. Ojej, ale szkoda. No to już się nie nadaje, spleśniałe. Ale szkoda. Widzicie? I tak pięknie pachnie. No i soku ile ma. Szkoda. Żem pigwnie, jak? Przecież ja pierwszy raz nie zebrałem pigiew, pigwy, pigwy. Tu w ogóle jest grucha, grusza, oto. Ale tutaj nigdy nie było za bardzo owoców. Kiedyś, bardzo dawno. A teraz to jakbym się na nią powiesił, to by zleciała, bo to już jest, wiecie, wyschnięta. Ale patrzcie. Nie, to sucha gałąź wisi. Bo patrzcie, jeszcze dokończę o tych miniaturkach. Na przykład dzisiaj, co ja robiłem na filmie. Tam poszedłem na dół, do góry później, nakarmiłem kury i tak wam plotę głupoty. Także, no nie wiem, jaka może być miniatura. Kar- y, karmimy kurki. Hmm. <laughs> No nie wiem, szczerze. Z tym mam trochę problem i zawsze takie są dziwne te, te y, miniaturki. No, znaczy miniaturki. Tytuły. Ale <laughs> jakoś ten, jakoś wyświetlenia idą, także bardzo wam dziękuję. I w ogóle to jest bardzo miłe, jak ludzie piszą, że oglądają filmy i tak dalej, bo no wow, fajne to jest. Naprawdę miłe. No i z tego miejsca chciałbym już zakończyć odcinek na dzisiaj. Patrzcie, na tym dębie w ogóle nie ma liści, dlatego tak się zdziwiłem, że tam w tym, co widziałem dęby, tam gdzieś w lesie były y, liście. No i na tamtym też jest, na tym na działce. <laughs> Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. I widzimy się już w następnym filmie. Cześć!